Siemanko, siemanko, witamy. Patrzcie, jaką mamy śliczną pogodę. Słoneczko świeci, praktycznie żadnej chmurki nad nami. A my wybieramy się do centrum miasta. Idziemy poszaleć może trochę po sklepach, popatrzeć jakieś nowości.
No.
Sylwia ma tam swoje jakieś marzenie do spełnienia. Może dzisiaj znajdziemy, uda się te marzenie spełnić.
Tak w ogóle to mieliśmy w planach, słuchajcie, nagrywać od rana, ale tacy z nas youtuberzy, że pojechaliśmy w ciągu pączkowym <laughs> szukać pączków.
Tak. Najedliśmy się pączków, zrobiliśmy przy okazji live'a, wypiliśmy kawki w restauracji.
Tak. Kawkę.
W sumie zrobiliśmy dwa live'y na Facebooku i na Instagramie.
No.
Kto oglądał, to wie.
Był z nami, to dajcie znać.
Tak.
No, ale tak wychodziliśmy szybko na autobus, że jak byliśmy już na przystanku, w sumie wsiadaliśmy do autobusu, to się zorientowaliśmy, że nie wzięliśmy aparatu.
Tak, a trzymam was tak trochę z boku, żeby wam tam słońce za nami nie świeciło.
W oczka.
Nie wiemy, czy nas dobrze będziecie widzieli, że was słoneczko nie raziło.
Ale jest ciepło, bo jestem bez czapki. Uhu.
Tak, a to, co słychać na pewno w tle, to te kamyczki na dole.
Tak. No, ja już mam pełno w butach ich.
Tak, to są pozostałości właśnie po posypywaniu lodu i śniegu, który tutaj w tym parku, przez który teraz, powiedzmy w parku, przez który teraz idziemy, właśnie było robione.
Idziemy. No ale pewnie, no nie wiem czy na dniach, ale niedługo pewnie będą to sprzątać już, bo...
Tak, mamy nadzieję, że do skoków narciarskich zostanie już to wszystko tutaj uprzątnięte.
I że pogoda będzie taka fajna.
Tak, jeżeli będzie tak przez kolejnych kilka dni, to naprawdę marzec zapowiada się świetnie.
Dajcie znać, czy się wybieracie na skoki narciarskie, jeżeli...
Czy będziecie oglądali w ogóle, czy jesteście kibicami skoków narciarskich przede wszystkim?
Tak. A jeżeli mieszkacie w Oslo albo w okolicach, to czy się wybieracie, bo my mamy zamiar być. Więc może kogoś spotkamy, zobaczymy. No a teraz idziemy na metro.
Tak, dzisiaj wzięliśmy ze sobą mały aparat, więc mamy nadzieję, że będzie o wiele prościej nagrywać w sklepie.
Tak. Akcja jak po każdym wejściu do metra. Słuchajcie, ja nie wiem jak ja to robię, ale zawsze jak chodzę, to mam mnóstwo kamieni. Zobaczcie.
Tak, i to w tak wysokich butach, co jest zadziwiające.
To jest jeden but i drugi jest to samo, ja nie wiem. No.
Trochę naśmieciliśmy, ale no nie ma wyjścia.
Ale sprzątają tutaj. Nie wiem, jak tak też macie i chodzicie i łapiecie wszystkie kamienie, jakie możliwe w buty, to dajcie znać, czy tylko ja po prostu mam taki sposób chodzenia. Zobaczyli się na nas?
Tak.
No widzicie.
Polska ekipa jakaś patrzyła się na nas.
Polski skład poszedł. No to...
Tak, pozdrawiamy, jeżeli nas będą dziś oglądali.
No a jeżeli chodzi o Polaków, jak słyszą, że gadamy i jeszcze do kamery po polsku, to faktycznie patrzą się na nas. Dobra.
<laughs>
Musiałem przerwać aż na chwilę, bo chłopak tutaj próbował z boku nas minąć i mało mu plecak na głowę nie wskoczył, tak hamował, bo się zastanawiał, co my nagrywamy i tu przed samą Sylwią, żeby w kadr nie wejść, przyhamował.
I się zastanawiał. Stąd ta moja mina taka. Stąd ta moja mina taka dziwna, bo nie wiedziałam, co chcę zrobić. Myślałam, że może chcę coś powiedzieć do was. No.
Ale niestety zapytany nie chciał was pozdrowić, więc ucięliśmy.
Smerfy się meldują, słuchajcie.
Tak, siema. Niebieskie ludki, pokaż się, jak ty wyglądasz.
To ja do lusterka, żeby was tutaj nie... O, to jest moja kurteczka. Zobaczymy, czy kupimy, ale pewnie kupimy, bo naprawdę fajnie wyglądają, nie?
Sylwii model lepszy o wiele. Jak znajdziemy taki męski, to też biorę dla siebie.
Moja jest skąd? North Face.
No to no, North Face.
A twoja?
Z Bergansa. Tylko prześwituje ten Primaloft, te wypełnienia.
Bergans.
Zobaczymy, no pomyślimy.
Ale ogólnie fajnie. Jest bardzo...
Szkoda, że nie ma biało-czerwony, byśmy można skoki mieli.
No, jest bardzo dużo przecen.
Przecen fajny.
Tak jak widzicie, o tam. Salg, salg.
Tak, taka lekka. Jeszcze chyba łatka jest do zaklejenia, jakbym porwał.
A ile twoja?
500 chyba?
Moja też 500. Tu jeszcze mamy zrzut w ogóle rzeczy. Mamy polarek, spodenki, taką bluzę Adidasa. To akurat Pawła.
Nie, twoja.
<laughs> Żartuję, moja, moja.
Gdzie moja?
I tu pod moją kurtką, słuchajcie, my jak, nie wiem, jak z rynku. I takie buty Vansy. Tak to chyba Vansy, takie trampkowate. A tu Smurf. No. Idziemy dalej, nie?
Tak, idziemy popatrzeć, jakieś inne modele poszukamy. Takiego jak ma Sylwia, błękitnego. Albo czarnego może, chociaż ja mam wszystkie ciuchy czarne.
Albo czarnego.
Żeby coś jaskrawego kupić.
W ogóle to tak wpadliśmy tutaj w szał zakupowy, bo jak tutaj weszliśmy, to Norwegów było jak mrówek przy jednym wieszaku, bo co jakiś czas tutaj dorzucają na ten wieszak przecenowe rzeczy.
Tak.
I jak tam poszliśmy, to wsiąknęliśmy i zapomnieliśmy, że mieliśmy nagrywać. <laughs> No nie, misiek.
Tak.
No, dobra. Pokażemy wam może jeszcze jakieś tutaj oceny w ogóle nas też pytacie. Tu macie jakieś spodnie za 1200 koron, słuchajcie, to są takie... Czy to są jakieś techniczne, Paweł? No z Goreteksem, wiecie, takie cieplejsze, nie? Ty masz chyba z Bergansa podobne.
Tak. No to są akurat damskie z Goreteksem.
No. Co my tu jeszcze mamy? To akurat jesteśmy w takim dziale, ale jest bardzo dużo fajnych rzeczy.
Z membranami różnymi, no.
O, w kadr mi wszedł.
Ma tutaj 3,5 tysiąca.
No, a tutaj macie już takie kurtki, gdzie są konkretne ceny. No i Akurat te są w promocji z takimi etykietkami. I promocje są spore, bo jak widzicie 750 kosztuje teraz, jest minus 62%. Promocja, a cena wyjściowa to było 1999. No tu już mamy za 4300. Takie. Już zapłaciliśmy, ale weszliśmy jeszcze raz tutaj na dział ze słuchawkami. I proszę bardzo.
Nie mam pojęcia, co do was Sylwia mówi, bo tutaj ostro muza gra.
Czego słuchasz? <laughs>
WZR. Cały mój świat.
No, także czekajcie, odwrócę was. Więc jesteśmy na dziale ze słuchawkami. Tam w tle są narty. Idziemy dalej. Tu torba z zakupami. Słuchajcie. Trzeba nosić. I chciałam wam pokazać, bo mamy ten głośniczek czarny. I powiem wam, że naprawdę daje radę i bardzo fajnie i głośno gra. Dajcie znać, czy też macie. Paweł gdzieś tam pochłonięty muzyką. No. Także ogólnie w tym sklepie powiemy wam, że jest wszystko, więc jak będziecie... O, a tutaj to jak wygląda ten głośniczek. Tylko że mówię, my mamy w kolorze czarnym. Ale naprawdę spoko. Polecamy. Znowu ja. Tam mężu. Już nie słuchasz?
Sprawdzam.
Aha, okej. No. Ogólnie w sklepie znajdziecie wszystko. Tam mamy też takie zegarki sportowe, ale idziemy może na narty. Tu mamy, zobaczcie, z nartami. To są chyba narty biegowe, tak. No. Ciekawie, ciekawie. Ja niestety nie umiem jeździć na nartach. Ani razu nie próbowałam. Jeździłeś kiedyś na nartach?
Nie.
Próbowałeś? Uczyłeś się? Ja też.
Tylko na tyłku.
Na tyłku. No na snowboardzie.
To możemy pokazać.
A już powiedziałam, że mamy.
Tak? No właśnie mamy.
Że mamy czarne. No, że mamy czarne.
Jak się kupi dwa, jeżeli posiadacie dwa takie małe głośniczki Sonego, to możecie je w takiej konfiguracji włączyć, będzie prawy, lewy grał. Czyli będzie ta sama muza, po prostu dwukanałowo grała.
No, ale mówiłam, że fajnie gra, głośno gra i naprawdę jest fajny dźwięk z nich.
Teraz testowałem słuchawki Sony i mimo ceny naprawdę kozak. 1300 koron, ale kozak.
W ogóle dzisiaj takie deale zrobiliśmy, że ja cię nie mogę. Ale to powiemy wam w domu, może na spokojnie, jak już dojedziemy. W ogóle nie wiem, która jest godzina, ale jesteśmy tutaj, myślę, że z godzinę to na pewno, bo sklep jest bardzo duży i żeby przejść tutaj wszystko, to powiem wam, że trzeba trochę czasu poświęcić. Chwila odpoczynku w domku.
Tak, w namiocie, takim dużym, z piecykiem.
No, powiemy wam, czekajcie, tu góra.
Nie wiem, czy widać. Widać chyba. Bo tam z zewnątrz wam pokażę, jak wygląda komin.
Tak, dolot powietrza i rura wydechowa do kominka.
Ogólnie dużo miejsca. Tiruriru, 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 tiruriru. I my.
Tak, pokazaliśmy sam namiot, w sumie nic na dole nie było widać.
No ale tu, o.
Ale leżą dwa śpiwory i siedzimy na takim łóżku jakby sprężynowym, polowym.
No poważnie. Czekajcie, tu jest wejście, o. Tu jest wejście. O! A tam jest Paweł. Akurat za kominem, ale naprawdę ogromny. I my oglądamy, Paweł głównie ogląda, jest taki kanał na YouTubie, właśnie chłopak, no mężczyzna, przepraszam.
Chłopak, to już dorosły mężczyzna, bushcraftowy, bardzo fajny, pokazuje, jak przetrwać w różnych takich polowych sytuacjach, jak zbudować sobie schronienie na przykład w śniegu, jak sobie można poradzić z wykorzystaniem na przykład folii NRC, żeby pomóc sobie zbudować takie schronienie w śniegu, w jakiejś zaspie.
Mhm. Tak. No to akurat oglądałam z Pawłem i jestem pod wielkim wrażeniem takich umiejętności w ogóle.
Tak.
I fajnie tak pooglądać, bo on,
Tak, fajnie obejrzeć jakieś inne kanały niż tylko turystyka, sport, tylko coś o przetrwaniu, coś co naprawdę w życiu, tak biwakowego, coś co można w życiu naprawdę wykorzystać.
no, biwakowe takie. Też pamiętam kanał, że coś tam chleb chyba robił, prawda? Sam chleb robił i też na różne sposoby, na ognisku, piekł coś tam na kamieniu.
Tak. Na kamieniu, takie rzeczy.
Naprawdę polecamy, jeżeli się interesujecie takimi biwako <laughs> rzeczami,
To może biwakowymi rzeczami, to może nie jest to dla was jakaś nowość czy jakieś super wow, ale dla nas no momentami rzeczy, o których nie wiedzieliśmy.
klimatami. No i ciekawe, naprawdę ciekawe i fajnie opowiada mężczyzna. Chciałam wam powiedzieć, że chłopak, ale fajne prowadzenie, fajnie opowiedziane.
Bardzo fajna realizacja materiału, bardzo fajne kadry, materiał bardzo ładnie zmontowany.
No.
To też muszę tutaj pochwalić, bo wiem, ile pracy to wymaga.
No. Dobra, odpoczęliśmy, idziemy dalej, nie?
Tak, pospaliśmy w namiocie sobie tutaj.
A jeszcze wyjdę, to pokażę, tak, to pokażę wam ten komin z tego, z zewnątrz, jak to wygląda. Już do nas zaglądają tutaj, wiecie, ja myślę, co my tutaj robimy. Uuu. O. Tam jest. Akurat pod światło, nie widać, no. O, tu jest komin. No nie zobaczycie tego namiotu w całości, bo jest naprawdę ogromny. Odpocząłeś?
Tak, no zobacz, jestem wypoczęty, widać po twarzy. Od razu 3 lata młodszy.
<laughs> A tu śpiworki, bo jesteśmy teraz w dziale właśnie takim kempingowym, można powiedzieć. Byliśmy w dziale z nartami, później był wędkarski, teraz jesteśmy tutaj przy śpiworach i takich torbach różnych. A tam dalej jest już odnośnie polowania na zwierzęta i takie inne. Jak się, Paweł, ten dział nazywa? No bo no teraz gdzie jesteśmy, to jest
To jest teraz dział myśliwski, typowo myśliwski, tak.
myśliwski. O właśnie. No powiedziałam, że o polowanie na zwierzęta.
Strzelby, jakieś ubrania.
Takie taktyczne, techniczne rzeczy, tak jak widzicie. I tam w tle na pewno jesteście w stanie zauważyć wszystko na zielono. Czyli maskujemy się, czy nawet tutaj rękawiczki.
Opuszczamy już powoli ten przybytek zakupowy. Przekazałem tutaj torebunię dla Sylwii.
Tak. Bo ten, kto vloguje, to nie targa.
Tak, ten kto vloguje, ten nie targa, taka zasada. Sylwia ją wymyśliła po ówczesnych kiedyś swego czasu docinkach.
Że tylko ja noszę.
Sylwia plecak nosi, tak. Tu za nami bardzo ładny budynek KMG, podoba mi się bardzo.
Bez przypraw.
Ogólnie lubimy takie przeszklone. Monstrum KPMG, pomyliłem się, przepraszam.
Tak. O, winda akurat zjeżdża.
No, teraz patrzcie, winda jedzie. W sumie trzeba by się było taką windą przejechać.
Na górę, nie?
Można było fajnie te budynki tu nad nami nagrać w jakimś slow-mo. I za chwilę będziemy mijali kino, do którego czasami uczęszczamy. Tak bardzo ładnie wyglądające, nazywające się Koloseum. W sumie po tej przybitce już nie było okazji się do was odezwać, bo tylko podjechało metro, od razu wsiadaliśmy, żeby nie czekać na następne. I zobaczcie, ja już jestem w czapce. O tak kończy się wychodzenie z domu bez czapki, a tutaj moja babuszka.
Dobrze, że mam sweter, słuchajcie, z takim golfem. No ale nie myśleliśmy, że nam aż tyle czasu tam zajmie. I dlatego tak bez czapek wyszliśmy.
Tak, przyświrowaliśmy dzisiaj trochę, takie pierwsze chwile pogodne, słoneczne. Wykorzystaliśmy, połaziliśmy trochę po mieście, trochę się obkupiliśmy, live'owaliśmy, tak jak już widzieliście, jak wam mówiliśmy. Ci, co byli na live'ie, to wiedzą dokładnie, o czym tam było mówione. Teraz wracamy do domu. Powoli się już też z wami żegnamy.
Tak, ja muszę znowu wytrzepać buty z kamyczków.
Tak. Sylwia ma gdzieś talent do łapania kamyczków w butach. Nie wiem, w jaki sposób, bo to są buty ponad kostkę, tak, za kostkę.
Po prostu za kostkę. A jeszcze chcieliśmy wam powiedzieć, ja tylko powiem, Paweł dokończy, odnośnie robienia zakupów na promocjach, bo to takie ludziki czasami do nas na kanał chodzą i... Ależ wyglądam, Chryste Panie, sorry. Odnośnie właśnie zakupów na promocji, słuchajcie, ktoś nam kiedyś napisał, że to wstyd robić zakupy na promocjach i że skoro mieszkamy w Norwegii, to dlaczego robimy zakupy na promocjach?
Tak.
Dlaczego latamy najtańszymi liniami lotniczymi zamiast na przykład lotem? Więc to, co ja mam do powiedzenia, to to, czy pracujemy w Norwegii, w Brazylii, <laughs> nie wiem, w Holandii czy gdziekolwiek, to nie znaczy, że mamy chodzić i szastać, słuchajcie, kasą na lewo i prawo, nie? Zgadzasz się ze mną?
Tak, ja się zgadzam w zupełności. Jeszcze odnośnie tego kupowania na tych promocjach, to co mądrzejsze osoby się domyślają, że głównie to przecież kupują Norwegowie, bo to jest ich kraj, jest to kraj W którym ich tak naprawdę jest najwięcej i te promocje są głównie przygotowywane dla nich. I to nie jest tak, że tylko Polacy, Rumuni, Rosjanie, Ukraińcy kupują na promocjach, tylko w większości Polacy kupują w Polsce produkty, a jeżeli już tutaj mieszkają i decydują się robić zakupy w Norwegii, to też z tych promocji korzystają, bo skoro jest jakieś, tak jak teraz, wietrzenie magazynów, tak to tłumacząc pospolicie, tak samo jak w Polsce w różnych znanych sieciach jest wietrzenie magazynów, czyszczenie sklepów, to po co przepłacać, jeżeli możemy na przykład kurtkę, która w regularnej, no tak, bo też ja R nie wymawiam, to też wielka wada Pawła, to zmienimy słowo, żeby Paweł się nie męczył.
Po co przepłacać? <laughs> Regularnej.
W normalnej cenie takiej podstawowej kosztuje 2000 koron, to dlaczego taki Paweł ma nie kupić tej kurtki za 500 koron, tak, skoro jest to 25% tej ceny pierwotnej.
No. Także luzu trochę, naprawdę luzu, bo każdy chodzi na przeceny, każdy chce kupić coś taniej i jak my mamy okazję, to też z tego korzystamy. No, chyba nie wiem, no nienormalny ktoś jest, jeżeli nie idzie na przykład na promocję, tylko czeka, aż będzie po promocji, żeby kupić coś drożej. Jak ktoś jest tam po drugiej stronie taki, to dajcie znać, no bo nie wiem, no my troszeczkę inaczej patrzymy na te sprawy.
No. Więc my się żegnamy. Jeżeli też jesteście takimi biedakami jak my i kupujecie na promocjach, dajcie znać w komentarzach, chętnie o tym porozmawiamy. Do zobaczonka, hejka.